Witam w firmie Czakram. Dzisiaj przedstawię Państwu sposób montażu instalacji gazowej BRC Sequent 32 na przykładzie samochodu Fiat Abarth Grande Punto z silnikiem 1.4 Turbo Jet o mocy 180 koni mechanicznych. W tym przypadku samochód został zchipowany i jego moc wynosi 210 koni. W skład instalacji wchodzi centrala sterująca BRC, wtryskiwacze, które w tym przypadku są pod plastikową obudową silnika, czujnik ciśnienia oraz temperatury gazu, filtr fazy lotnej, reduktor Genius MB Max oraz elektrozawór z filtrem fazy ciekłej, które znajduje się pod pojemnikiem płynu chłodniczego. Zbiornik znajduje się w miejscu koła zapasowego. Jego użytkowa pojemność to 43 litry, co pozwala przejechać nam tym samochodem około 360 km. Zawór tankowania z wygodnym dokręcanym adapterem zainstalowany został pod klapką wlewu benzyny. Przełącznik na życzenie klienta zainstalowany został z lewej strony kolumny kierowniczej w schowku. Koszt tej konkretnej instalacji to 3300 zł. Przy oszczędnościach rzędu 270 zł na każdy przejechany 1000 km instalacja zwraca się po około 12 tysiącach km. W przypadku samochodów po chip tuningu dodatkowo wymagane jest strojenie na hamowni. Koszt takiego strojenia to około 500 zł.
Do każdej instalacji dodajemy komplet dokumentów, czyli fakturę zakupu, wyciąg ze świadectwa homologacji instalacji gazowej, poświadczenie badania technicznego na zbiornik oraz książeczkę gwarancyjną.